Nie wiesz, co zrobić. I jednocześnie wiesz, co zrobić. Z jednej strony wiesz, że wszystko, cokolwiek zrobisz, będzie dokładnie tym, co masz zrobić. I jednocześnie wiesz, że cokolwiek zrobisz, to nie będzie to. Jakąkolwiek decyzję podejmiesz, to będzie dobra i zła decyzja. Cokolwiek nie zrobisz, będzie tak samo dobre i tak samo złe. Ba, cokolwiek nie zrobisz, będzie zdecydowanie najlepszym rozwiązaniem i zdecydowanie najgorszym. Kiedy budzisz się rano i, i wiesz dokładnie to, że cokolwiek zrobisz, będzie tak samo dobre i tak samo złe. I to cię paraliżuje, bo, bo wiesz, że to będzie najgorsza decyzja i najlepsza decyzja jednocześnie. I decydujesz się coś zrobić. I robisz to i wiesz, że to było najlepsze, co mogłeś zrobić, a jednocześnie wiesz, że to była największa porażka. I próbujesz i starasz się. Starasz się dotrzeć do tego momentu, w którym wiesz, że to, co zrobisz, będzie dobre, najlepsze i nie będzie jednocześnie tym najgorszym rozwiązaniem. Medytujesz, wchodzisz głęboko w siebie, zastanawiasz się, a na końcu podejmujesz decyzję, która i tak okazuje się być nie tą, którą miałeś podjąć. Każda decyzja, którą podjąłeś, każda jedna, jest tą najlepszą. Nie dlatego, że <laughs> nie mogłeś podjąć lepszej, tylko dlatego, że wtedy, kiedy ją podejmowałeś, podjąłeś najlepszą, bo wtedy taką mogłeś podjąć. Nie mogłeś podjąć innej decyzji. Mimo że wiesz, że mogłeś, to jednak nie mogłeś.
Nie mogłeś zrobić więcej niż mogłeś zrobić, mimo że wiesz, że mogłeś zrobić więcej niż mogłeś zrobić i niż zrobiłeś. Czy starałeś się najbardziej, jak mogłeś się postarać? I tak, i nie. Czy coś odpuściłeś? Mimo że nie chciałeś tego odpuścić? A może właśnie miałeś odpuścić? Ale czy miałeś? Czy to tylko wymówka? I ciągłe pytania, czy ja na pewno zrobiłem wszystko najlepiej, jak mogłem? Albo inaczej, czy ja już się nauczyłem na błędach, czy ja nie powtarzam jakiegoś błędu jeszcze raz, mimo że wydaje mi się, że nie. To patrzę wstecz i myślę, że popełniłem, choć wiem, że nie popełniłem, bo wiem, że zrobiłem najlepiej, jak mogłem. I w kółko, i w kółko. Od największych po najmniejsze decyzje. A gdyby tak podążać zawsze za instynktem, za pierwszym odruchem w każdej decyzji, za tym pierwszym, prapierwszym odruchem. Bo jeśli zdecydujesz tak lub tak i to będzie tak samo złe i tak samo dobre, to tak jak w podróży przez labirynt. Droga w prawo i droga w lewo jest tak samo zła i tak samo dobra. Ale jeśli za każdym razem pójdziesz w prawo lub za każdym razem pójdziesz w lewo, to ostatecznie zrozumiesz mechanikę przestrzeni. Zrozumiesz, gdzie tak naprawdę podejmowana jest decyzja, z której twojej części ona wypływa. Szanuj w tym i instynkt, i intelekt, i odczucia, i emocje. I to głębokie połączenie ze swoją istotą, czymkolwiek ono jest dla ciebie w tym momencie. Uszanuj każdy element w sobie. Uszanuj lęk i uszanuj odwagę. Uszanuj umysł, który jest przerażony i uszanuj wolną i wszechmocną duszę, Uszanuj każdą emocję, która ci podpowiada nawet najbardziej głupie rzeczy. Uszanuj. I podążaj, no właśnie, za tą pierwszą myślą. A nawet jeśli zorientujesz się, że podążyłeś właśnie za tą drugą myślą, to po prostu od teraz podążaj znowu za tą pierwszą. W każdym momencie możesz wrócić do tego, do tej decyzji, że chcesz podążać za tą pierwszą myślą. W każdym momencie możesz wrócić do decyzji, że chcesz podążać za instynktem. Czymkolwiek jest dla ciebie instynkt. Bo jest czymś innym i instynktownie to wiesz, że instynkt jest czymś innym niż głos duszy, czymś innym niż emocje, czymś innym niż intelekt i czymś innym niż wszystko inne. Jest w tobie czymś takim najczystszym, najbardziej pierwotnym. I może boisz się podjąć takiej decyzji, bo intelekt czasem mówi inaczej, bo dusza czasem mówi inaczej, bo emocje mówią inaczej. Instynktownie podążaj za instynktem. I pozwól sobie umysłowi na umysł. I pozwól sobie emocjom na emocje. Uszanuj wszystkie te elementy. Jeśli medytujesz i w medytacji docierasz do jakiejś prawdy, to ją uszanuj. Jeśli w emocjach dojdziesz do jakiejś prawdy, to ją uszanuj. Bo prawda emocji i prawda intelektu i prawda instynktu są w tobie równoważne i równoprawne. Bo nie jesteś ani swoją myślą, ani intelektem, ani instynktem, ani swoją wyższą jaźnią. Jesteś połączeniem tego wszystkiego. Jesteś połączeniem tego wszystkiego.